Jeśli współpracujesz z agencją marketingową i zastanawiasz się, czy obecny model rozliczenia jest słuszny, albo chcesz wejść we współpracę z agencją marketingową i zastanawiasz się po prostu, w jaki sposób agencje rozliczają się za pracę, to w dzisiejszym odcinku pokażę Ci trzy najpopularniejsze modele rozliczeń. Do każdego z tych modeli pokażę Ci zarówno plusy, jak i minusy. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku na moim kanale, Bartek Behrendt z tej strony i w dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć temat rozliczeń z agencją marketingową. Konkretniej przejdziemy przez trzy najpopularniejsze modele rozliczeń, ale zanim do tego przejdziemy, chciałbym Ci dać znać, że dla osób, które oglądają ten kanał, mam kilka wolnych slotów na bezpłatny audyt kampanii płatnych. W ramach takiego audytu przeprowadzimy analizę analityki Twojego sklepu internetowego, struktury kampanii, kreacji reklamowych, feedu produktowego i tego, w jaki sposób zoptymalizowana jest Twoja ścieżka zakupowa. Jeśli to brzmi dla Ciebie ciekawie, to w opisie jest link, poprzez który możesz zapisać się na taki bezpłatny audyt. Natomiast teraz wróćmy do szczegółów dzisiejszego odcinka. I pierwszy model rozliczenia się z agencją marketingową, przez który przejdziemy, zapiszmy to sobie, model 1, to jest procent od budżetu reklamowego, bądź też jakaś opłata stała plus ten procent od budżetu. I szczerze, ja nie widzę żadnych plusów idących za takim modelem rozliczania. Ewentualny plus, który zauważam, to jest zakładając jakiś stały budżet marketingowy na miesiąc, to jest to, że po prostu dokładnie wiesz, ile wydasz na obsługę tej kampanii. Natomiast taki model w ogóle nie motywuje agencji do tego, żeby generować Ci jak najlepsze wyniki, tylko raczej motywuje tą agencję, żeby namawiać Cię, żeby cały czas powiększać ten budżet reklamowy. I to jest główny minus, który stoi za tym modelem rozliczania. Generalnie nie wchodziłbym w agencję, która stosuje taki model rozliczenia, no chyba że ktoś by mi tą agencję mocno polecił i wiedziałbym, że rzeczywiście pracują tam doświadczeni specjaliści. Natomiast szczerze powiedziawszy, nie widzę w ogóle plusów idących za tym modelem rozliczenia. Jeśli podoba Ci się to wideo i chciałbyś być na bieżąco z tym, co najlepiej działa w branży e-commerce, to koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym wideo i zasubskrybuj mój kanał. Dzięki i wracamy do szczegółów tego odcinka. Przejdźmy do modelu drugiego i to jest model, który u niektórych klientów my sami stosujemy, więc ten model wygląda w następujący sposób. Jest jakaś opłata stała, Czyli mamy opłata, stała opłata plus jakiś tam procent od różnicy pomiędzy wygenerowanym przychodem minus koszty reklam. I z mojej perspektywy ten model jest znacznie lepszy, bo tutaj ten model motywuje agencję, żeby generowała Ci jak najwięcej pieniędzy, jak najmniejszym kosztem reklam. Natomiast oczywiście są też minusy tego rozwiązania, które są związane stricte z atrybucją, czyli tego, w jaki sposób Google, Facebook przypisują sobie konwersję. I chciałbym Ci to teraz wytłumaczyć na konkretnym przykładzie jakiejś pojedynczej konwersji. Czyli załóżmy sobie, mamy tutaj nasz przykład. I załóżmy sobie, że ta konwersja wyglądała w sposób następujący. Najpierw klient zobaczył reklamę na Facebooku i kliknął w nią, przeszedł na stronę, następnie wyszedł z tej strony i wyświetliła mu się reklama Google'owa. Wszedł w tą reklamę, znowu nie dokonał zakupu i następnego dnia wyświetlił mu się remarketing facebookowski i ten remarketing facebookowski dopiął transakcję, czyli tutaj mamy transakcję. Natomiast co się w tym momencie dzieje? Google i Facebook przypisuje sobie tą konwersję, więc w menadżerze reklam Google'a i w menadżerze reklam Facebooka ta konwersja występuje. No i jeśli agencja obsługuje Ci te dwa kanały, to po prostu pobiera prowizję za tą jedną transakcję, która wystąpiła raz u Ciebie, dwukrotnie, bo tak jak wspominałem, ta konwersja jest przypisywana zarówno do Facebooka, jak i do Google'a. No i to jest minus tego rozwiązania. To, w jaki sposób myśmy to obeszli w naszej agencji właśnie przy tych klientach, u których mamy ten sposób rozliczenia, to jest po prostu, że rozliczamy się z wyników z najlepszego kanału, dzięki czemu nie ma tego problemu nakładania się tych konwersji. No jeśli chodzi o następny minus tego rozwiązania, to jest to niewątpliwie brak przewidywalności kosztów, no bo nie wiesz do końca, jak będą wyglądały wyniki z kolejnego miesiąca, ile agencja wyda budżetu, no chyba że sobie to założycie, no ale nie wiesz, jaki będzie zwrot z wydatków na reklamy, więc ciężko jest oszacować, ile zapłacisz za obsługę. No dobrze, no i trzeci model rozliczenia to jest po prostu opłata stała, która jest dostosowana do budżetów i do wyników klienta. I to jest model, na który częściowo właśnie przeszliśmy. Jeśli chodzi o plusy właśnie współpracy na tym modelu rozliczeń, to brzmią one następująco. Pierwsza sprawa to po prostu prostota rozliczeń. Mamy jakąś opłatę stałą, na którą się umawiamy i tą opłatę stałą co miesiąc nam płacisz. Druga sprawa to jest przewidywalność kosztów, czyli dokładnie wiesz, ile w danym miesiącu, ile w następnym miesiącu wydasz na obsługę kampanii. I trzecia sprawa to jest brak presji tej agencji na zwiększanie tych budżetów, czyli agencja może się skupić na tym, żeby po prostu z obecnego budżetu wyciągać jak najlepsze rezultaty.
i nie ma tutaj żadnej presji, żeby zwiększać ten budżet. Natomiast jeśli chodzi o minusy, no to na pewno brak bezpośredniej korelacji tej opłaty stałej z wynikami, które agencja Ci generuje. I motywacja agencji do działania na tym modelu rozliczeń może być po prostu też niższa niż w tym modelu drugim. Dlaczego zdecydowałem się wdrożyć ten model u nas? Przede wszystkim przez to, że zauważyłem, że ten model rozliczenia właśnie stałka plus prowizja od wygenerowanego przychodu minus koszty reklam powoduje takie problemy właśnie związane z atrybucją. Natomiast u niektórych klientów właśnie rozwiązaliśmy to poprzez rozliczanie się z najlepszego kanału. Natomiast jeśli chodzi o to zaufanie do nas i to, w jaki sposób przyciągamy klientów do naszej agencji, to większość współprac i tak zaczyna się od takiego bezpłatnego audytu. Ten bezpłatny audyt jest tworzony bezpośrednio przez specjalistę, który później zajmuje się tym klientem, więc ty jako klient możesz lepiej poznać osobę, która będzie obsługiwała twoje konto i też jasno zawsze klientom mówimy, czy rzeczywiście jesteśmy w stanie poprawić to, co dzieje się na koncie reklamowym, czy to, co jest ustawione na koncie reklamowym naszego klienta, jest po prostu dobre. No dobra, no i mamy te trzy modele rozliczeń z agencją zamknięte. Jeśli chciałbyś przeaudytować swoje konto reklamowe i zobaczyć, co możemy na nim poprawić, to w opisie zostawiam link, poprzez który możesz zapisać się na taki bezpłatny audyt. Tymczasem wielkie dzięki za obejrzenie tego wideo i do zobaczenia w kolejnym. Hej!